Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Wierzuk, jestem dziennikarzem T V N dwadzieścia cztery. W redakcji zajmuję się głównie polityką i sprawami międzynarodowymi. Mój reportaż Ucieczka do wolności powstawał w redakcji Czarno na białym i to jest efekt pracy całego zespołu. Pomysł na ten reportaż powstał przy okazji trzydziestej rocznicy upadku muru berlińskiego. Chcieliśmy opowiedzieć o ludziach i ich marzeniu o wolności w przededniu upadku muru. To jest opowieść o obywatelach N R D, którzy mieli już dość reżimu i uciekali na zachód przez ambasadę R F N w Warszawie. Historia o tym, jak Polacy także pomagali Niemcom. Bardzo chciałbym przede wszystkim podziękować moim bohaterom za historie, które mi opowiedzieli, bo tak naprawdę te ich historie, ich emocje w tym reportażu są najważniejsze. I ten reportaż tak naprawdę to jest przykład wspólnej drogi Polaków i Niemców do wolności.